Tu wcześniej leżała na podłodze przetwornica. Jest 0. Tak, nie, że jestem naładowany, tylko po prostu jest odłączony. Podnoszę do góry, czekamy chwilkę i powinien się za chwilę zacząć ładować solarek. Cześć, witam Was na kolejnym odcinku. Ten odcinek będzie dotyczył głównie zmian, które dokonałem w przyczepie. Plan jest taki, żeby Wam pokazać, co zostało zmienione. Mniej więcej powiem dlaczego. Otóż, generalnie na ostatnim przeglądzie okazało się, że no, nasza instalacja elektryczna, którą widzieliście na poprzednim odcinku dotyczącym właśnie elektryki w przyczepie, no nie do końca przeszła przegląd. No, zgadzam się jak najbardziej. Robiłem to na szybko. Nie było czasu potem na to, żeby to wszystko zmienić. No i przyszedł ten czas, żeby to jednak zmienić i postanowiłem, że zrobię to w własnym zakresie. Pokażę Wam efekt końcowy, ponieważ no, zajęło mi to dużo czasu i nie dałem rady tego wszystkiego nagrać, w związku z czym pierwsze został zamontowany przełącznik automatyczny pomiędzy przetwornicą a siecią. Obok w skrzynce zostały zamontowane dwa włączniki. Jeden dotyczy odcięcia solarów, ponieważ my mieliśmy na sztywno wpiętą wiązkę solarów do ładowarki. Przy każdorazowym wyjęciu akumulatora musiałem po prostu tutaj wyjmować jeden z pinów i wtedy mogłem odłączyć akumulator. W związku z czym stwierdziłem, że montuję jeden z włączników. Jeden włącznik i tym włącznikiem będę miał możliwość wyłączać, odcinać solary. Drugi jest zapasowy, gdyby mi przyszło do głowy, żeby coś tu jeszcze dołożyć, aby mieć to pod ręką włącznik. I teraz tak, kupiłem przewód 3 razy 2,5 mm w lince. I tak, dwa przewody lądują do skrzynki bezpiecznikowej. Zaraz rozkręcę i pokażę Wam jak. A jeden z przewodów oczywiście z wejścia przetwornicy ląduje sobie u nas w naszej elektrowni. W elektrowni się troszeczkę zmieniło.
Generalnie powinienem jeszcze wymienić obudowę akumulatora po to, żeby była zakryta w razie jakiejś wilgoci czy czegoś. Natomiast tu wcześniej leżała na podłodze przetwornica. Panowie na przeglądzie mi powiedzieli, że tak nie może być, ponieważ tu mamy wodę, woda z prądem się nie lubią, jakieś zwarcie ekstra. Dodając do tego boiler gazowy, dużo nie trzeba mówić, co się może wydarzyć. W związku z czym miejsce wcześniejsze akumulatora zajęła przetwornica. Przetwornicę przykręciłem na podkładkach do tej sklejki. No, sklejka jest cienka, śrubki miałem długie, musiałem tu dać podkładki. W tym momencie ona sobie tak fajnie wisi w powietrzu, całkiem sztywno, ma przewiew od przodu do tyłu. No i ta plątanina moja kabli została uporządkowana. Pospinałem to tyrtyrkami, poprzenosiłem troszeczkę kable, żeby to miało jakieś ręce i nogi. Tutaj mam wyprowadzenie na ładowarkę zewnętrzną akumulatora od Victrona. Tam sobie siedzi czujniczek temperatury i stanu akumulatora, którym można sobie łączyć się po Wi-Fi, no a w zasadzie po Bluetoothie. No i tutaj sobie przychodzi właśnie przewód do przetwornicy i jest wpięty bezpośrednio w gniazdko. Tak to wygląda po roku czasu, po przemyśleniach, po podpowiedziach. Pewnie każdy elektryk zrobiłby to jeszcze inaczej. Ja natomiast z braku trochę środków i czasu stwierdziłem, że zrobię to tak, aby nie zbyt dużo inwestując w to, zrobić z tym porządek. No bo generalnie równie dobrze mógłbym akumulator z przetwornicą wylądować albo pod łóżkiem, albo gdzieś tu w szafie. To powoduje większą ilość przeróbek, a przecież jest miejsce, w związku z czym przymocowałem sobie to tak. Rozkręcę Wam teraz tą skrzynkę. Tak wygląda podłączenie. Tu właśnie w pierwszym włączniku mam przewód od plusa z solarów. Jest 0. Tak, nie, że jestem naładowany, tylko po prostu jest odłączony. Podnoszę do góry, czekamy chwilkę i powinien się za chwilę zacząć ładować solarek. Także w tej chwili jest podłączony i sobie działa. Dobra. I teraz tak. Tu właśnie od dołu są piny przyłączeniowe wyjścia przetwornicy i sieci. No i to sobie on idzie tutaj. I tak jak Wam powiedziałem, do przetwornicy idzie tam w dół, a 2, czyli wyjście i sieć, ląduje sobie tutaj w skrzynce. I teraz tak, wyjście podłączone jest pod bezpiecznik główny.
Znaczy podróżnicówkę. Albo to jest zwykły bezpiecznik. Podbezpiecznik. I tutaj sobie wchodzi wyjście. Czyli bez względu na to, czy z przetwornicy, czy z sieci, tutaj sobie wchodzi. A z kolei tu wychodzi sobie 230, czyli zewnętrzne zasilanie przyczepy. Tędy, cyk. I teraz tak, jak podłączymy do zewnętrzne źródło zasilania przyczepy, no to pod warunkiem, że te wszystkie będziemy mieć w górze, to będzie wszystko działało. Natomiast jeśli oczywiście zrobimy tak, że ten wyłączymy, no to w przetwornicy dalej będzie sobie wchodził prąd tu. Więc jakby omijamy sobie ten automatyczny wyłącznik. Natomiast jeśli tutaj wszystkie hebelki będą w górze, no to jak podłączymy sobie zewnętrzne zasilanie, to spowoduje, że przetwornica jest odłączona i zasilamy przyczepę z zewnątrz. Proste, nie? W zasadzie tutaj wkomponowałem się w cały ten makaronik. Oczywiście podłączyłem uziemienia. Tutaj to wyjściowe z przełącznika jest spięte z pozostałymi. I tak samo tutaj w skrzynce też uziemienia są połączone. Pokażę Wam, że to działa, nie? Włączę sobie przetwornicę. Elektroblok dostał 230 z przetwornicy, z zewnątrz na razie nie mam podłączenia. Lądujemy najszybciej do dmuchawy i dmuchawa sobie hula. I mamy klimatyzację. <laughs> Teraz zobacz, niestety nie pokażę Wam, ile prądu zużywam, natomiast można sobie popatrzeć, na ile spada napięcie na akumulatorze i jak szybciutko. Tu mamy 13,5. No nie nadążam ładować, wiadomo, a zużywam. No ale to tak jest, jak się korzysta z nadmuchu, który jest na 230 przez przetwornicę, zjada kolosalne ilości prądu.
A wystarczy, że wyłączę tą dmuchawę, cyk, i napięcie sobie wracać powolutku oczywiście. Na tyle, ile solar jest w stanie go doładowywać. Także tak to wygląda od strony roboczej. Powiem szczerze, że zajęło mi to wczoraj wieczorem ze 3 godziny, żeby tą tutaj skrzyneczkę umiejscowić, popodłączać, pozarabiać kabelki, popodłączać je we właściwe miejsca. No i oczywiście wymyśleć to. Natomiast dzisiaj już wymyśliłem sobie, gdzie tą przetwornicę jednak przymocuję, żeby sobie nie leżała na ziemi, chociażby po to, żeby ją nic nie zalało. Może jeszcze w międzyczasie kiedyś wymyślę, w jaki sposób obudować akumulator. I jeszcze mam pomysł, co by tu, o w tym miejscu, dołożyć jeszcze jedną listwę, po to, żeby to nie chodziło, nie bujało się. Dobra, wyłączam przetwornicę. Nie ma co akumulatora zżerać. Zamykam ten temat. A Was zapraszam na resztę naszych odcinków. Jakby ktoś się zastanawiał, jak to wyglądało wcześniej, to podeślę Wam tutaj kartę do tego poprzedniego filmu. No, to nie jest oczywiście moja duma, natomiast z ilością wiedzy, jaką wtedy posiadałem, uważam, że wyszło wtedy to jakoś w miarę nieźle. Spełniało swoje zadanie, na ile było bezpieczne. Na razie jest wszystko w porządku, ale docelowo fajnie jest po prostu to poukładać tak, jak być powinno. Podejrzewam, że serwisy przyczepowe, kamperowe, karawaningowe, cały ten mój majdanek elektryczny zrobiliby inaczej. Ja pewnie też, gdybym to robił od początku, zrobiłbym to inaczej, no ale jak już zastaje się pewien rozgarbiaż, no to trzeba niestety szyć z tego, co się ma. Trzymajcie się, bezpiecznych podróży, bezpiecznych używania elektryki. Bardzo polecam ten automatyczny przełącznik. Parę złotych kosztuje, około 260 zł. Jeśli ktoś ma taki problem jak ja, że potrzebuje nie martwić się o to, żeby przy włączonej przetwornicy, żeby przyczepa automatycznie się przełączyła na zasilanie zewnętrzne, to polecam. Jeśli ktoś takich problemów nie ma, to bez sensu to robić. Ale tak czy siak, wyłącznik solara myślę, że powinien być zawsze montowany jakoś tak standardowo przy instalacji paneli, bo ułatwia, no po co cały czas gmerać śrubokrętem i odpinać, podpinać to wszystko, skoro w łatwy sposób można to sobie zaplanować i jakąś ładną skrzynkę to zrobić. Powiem Wam nawet, że gdyby nie miał tego wyłącznika automatycznego w planach do zamontowania, to tu, o w tym miejscu, w tym skrzynce elektrycznej, która jest oryginalnie, tu jeszcze jest miejsce na podwójny włącznik, więc gdyby nie to, to takie dwa spokojnie tutaj wchodzą, można tu sobie wsadzić, doprowadzić tylko tutaj przewód od solara, żeby go tutaj i wszystko jest ładnie uporządkowane. No, ja zrobiłem już na bogato, tutaj mam właśnie w sumie 8 miejsc, więc jakbym się uparł, to no to jest właśnie z zapasem, tak? Na razie nie podpinane niczym. Może w przyszłości zobaczymy, co tu można wpiąć. Plan jest ambitny, bo chciałbym mieć taką trochę hybrydę, czyli napełnianie zbiornika czystej wody z zbiornikiem zewnętrznym z pompką. Więc tutaj bym sobie przychodził, podłączał i by pompka sobie przepompowywała zawartość zewnętrznego zbiornika do wewnętrznego. Czy się uda? Czy będę miał czas? Może <laughs> na następny sezon, jak już będzie mi się naprawdę nie chciało wlewać od środka albo od zewnątrz tej wody. Trzymajcie się. Hej!